Czy przyjąłbyś znak bestii na swoje ciało, gdyby ktoś ci go zaproponował? Na pewno odpowiedź brzmiałaby nie. Ale prawda jest taka, że projekt znaku bestii dla ludzkości już jest rzeczywistością pośród nas, a wiele osób wpada w tę pułapkę, nawet tego nie zauważając. Czy ty też należysz do nich, czy potrafisz rozpoznać znaki, że to już się dzieje? Dziś chcę cię poważnie ostrzec na ten temat, który nie może pozostać ukryty, bo znaki są jasne i wszyscy muszą otworzyć oczy, aby nie zostać zaskoczonymi. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie to znaki, musisz obejrzeć tę wiadomość do końca. Proszę, polub ten film, aby wiele osób mogło zrozumieć tę wiedzę i również mogły być wyzwolone i błogosławione dzięki tej wiadomości. Aby rozpoznać znaki projektu znaku bestii w naszym otoczeniu, musimy przeanalizować kilka kwestii. Pierwszą z nich jest zrozumienie różnicy między informacjami, które świat przekazuje nam za pośrednictwem internetu i telewizji, a prawdami, które już ujawniło Słowo Boże. Duży problem pojawia się, gdy wielu ludzi preferuje poszukiwanie wiedzy tylko w tych środkach komunikacji i zapomina o poszukiwaniu wiedzy w Biblii. Z tego powodu wielu zostaje oszukanych i wpada w pułapki, nie zdając sobie sprawy, że idą niewłaściwą drogą. Gdy mówimy o znaku bestii, pierwszą rzeczą, która przychodzi nam na myśl, jest symbol antychrysta, czyli 666, który zostanie umieszczony na czole tych, którzy będą na ziemi podczas wielkiej uczy. Jednak ten znak wykracza poza to, jest obecny w naszym codziennym życiu w sposób subtelny. Pod skórą ludzi wszczepia się chipy, obiecując zwiększenie bezpieczeństwa i unowocześnienie płatności. Te same chipy będą wykorzystywane przez pracowników do komunikacji z systemami. Zastąpią także paszporty. Dla kobiet dostępny jest tak zwany chip piękna do umieszczenia w ciele. Czy nie wydaje ci się to dziwne? Dlaczego potrzebujemy implantów, żeby być zidentyfikowanym? Biblia jest bardziej aktualna niż wczorajsze wiadomości, ponieważ Księga Objawienia zapisuje wiele rzeczy, które dzieją się wokół nas. Niestety wielu ludzi nie martwi się tym. Dlatego w Objawienie, rozdział 13, wers 14 mówi: ze względu na znaki, które mu było dane wykonanie w obecności bestii pierwszej, wprowadzał w błąd mieszkańców ziemi. Nakazano ludziom ziemi, aby wykonali obraz bestii, która miała ranę od miecza, a jednak powróciła do życia. Będą wykonywane znaki w imieniu pierwszej bestii i to za ich pośrednictwem mieszkańcy ziemi zostaną wprowadzeni w błąd. Aby lepiej zrozumieć te znaki, musimy przeanalizować informacje, które prorok Izajasz zostawił nam na temat upadku Lucyfera.
Nastąpiła wówczas wojna na niebie. Michał i jego aniołowie prowadzili wojnę z smokiem i smok walczył razem ze swoimi aniołami. Lecz nie przemógł, ani miejsca nie znaleziono dla niego już w niebie. Smok wielki został precz wyrzucony, stary wąż, zwany diabłem i szatanem, który zwodzi całą okrutność. Wyrzucony został on na ziemię i jego aniołowie zostali wyrzuceni z nim. To duma ogarnęła serce Lucyfera i sprawiła, że zbuntował się przeciwko Bogu, ponieważ chciał być czczony i wywyższony tak jak jego Stwórca. Upadek Lucyfera to pierwszy punkt, który musisz znać, aby zrozumieć, o czym mówimy. Drugi punkt dotyczy zapisów Biblii, gdzie szatan próbował Chrystusa w trzech kluczowych obszarach, a to właśnie w tych samych obszarach nieprzyjaciel nadal próbuje nas kusić w dzisiejszych czasach. Szatan próbował oszukać Jezusa, prosząc go, aby przemienił kamień w chleb, aby zaspokoić swój głód. Następnie zabrał Jezusa na najwyższy punkt świątyni w Jerozolimie i rzucił mu wyzwanie, aby się zrzucił stamtąd, aby sprawdzić, czy Pan spełniłby obietnicę posłania aniołów, aby go chronili. Ostatecznie szatan chciał, aby Jezus oddał mu pokłon w zamian za otrzymanie wszystkich królestw świata. Ostatnie kuszenie przeciwnika to, na co chcę skupić uwagę w tym filmie. Biblia mówi: diabeł zabrał go na wysokie miejsce i ukazał mu w jednym spojrzeniu wszystkie królestwa świata. I rzekł: dam ci całą władzę i chwałę tych królestw, bo są w mojej mocy i mogę dać je komu chcę. Jeśli mi się pokłonisz, wszystko będzie twoje. Jezus odpowiedział: napisano, kłaniaj się Panu Bogu swojemu i tylko Jemu służ. Intencją diabła, gdy prosił Jezusa o ukłonienie się przed nim, było otrzymanie adoracji. To jest główny punkt dumy, który spowodował jego wyrzucenie z nieba. Ale co to ma wspólnego z znakiem bestii? Odpowiedź znajduje się w Księdze Apokalipsy, rozdział 13. Dano mu moc, by oddychać życiem w obraz pierwszej bestii. Także obraz mógł nawet mówić i sprawić, żeby byli zabici wszyscy ci, którzy nie oddają mu czci. I zmuszał wszystkich małych i dużych, bogatych i biednych, wolnych i niewolników, aby przyjęli pewien znak na prawej ręce albo na czole, także nikt nie mógł kupować ani sprzedawać, jeśli nie miał tego znaku, który jest imieniem bestii lub liczbą jej imienia. Intencją szatana w użyciu znaku bestii w ludzkości jest uzyskanie adoracji dla siebie. Ta manipulacja już się dzieje pośród nas. Adoracja jest czymś, co jest w naszym DNA, ponieważ zostaliśmy stworzeni, aby adorować i wywyższać imię Boga. Dlatego, kiedy oddajemy nasze życie Jezusowi, przyjmujemy zobowiązanie, że będziemy oddawać cześć tylko Jemu.
Jednak jeśli to zobowiązanie zostanie złamane, istnieje tendencja, że adoracja zostanie skierowana w inne miejsce. Niestety w świecie, w którym żyjemy, z wszelkimi tymi transformacjami technologicznymi i społecznymi, ludzie wolą zamieniać adorację Boga na adorację rzeczy doczesnych. Wielu nie zdaje sobie sprawy z pułapki, w którą wpadają. Dlatego kiedy nadejdzie znak bestii, wielu nie będzie miało oporu, aby go przyjąć, ponieważ przyniesie wiele ułatwień i korzyści dla współczesnego świata. To w tych złudzeniach wielu zostaje oszukanych i prowadzonych do wywyższania imienia szatana. Dlatego musimy otworzyć oczy i przeanalizować, co pozwalamy wejść w nasze życie. Muzyka, treści z internetu, tatuaże, a nawet sposób ubierania się. Wielu artystów wykorzystuje swoją moc wpływu, aby skłonić tłumy do oddawania czci diabłu na różne sposoby. Niektórzy ludzie nawet są manipulowani, aby brać udział w ofiarach satanistycznych. Prawda jest taka, że diabeł rozpoczął swoją walkę o adorację już dawno temu. Żyjemy dni apokalipsy, bo mówi ona wiele rzeczy o naszym pokoleniu. Pokoleniu, które jest kuszone przez szatana na różne sposoby i które jest wezwane do podjęcia decyzji. Komu będziemy oddawać cześć, Bogu czy diabłu? Biblia mówi w liście Jakuba, rozdział 3, że niemożliwe jest, aby z jednego źródła wypływała słodka i że z tego samego drzewa wydobywały się różne owoce. Tak, to oznacza, że zostaliśmy stworzeni, aby oddawać cześć tylko jednemu Bogu i konieczne jest podjęcie tej decyzji. W życiu każdej osoby istnieje pragnienie oddawania czci, a wiele osób kładzie tę adorację w znanym politykach i drużynach piłkarskich. Nie jest złe, że lubisz i kibicujesz jakiejś drużynie piłkarskiej lub jesteś fanem artysty, ale to nie może zastąpić Boga w twoim życiu. Jeśli twoje decyzje i wybory opierają się na bogatych ludziach, drużynach lub politykach, wybierasz oddawanie czci tym rzeczom bardziej niż Bogu. Warto również zachować zdrowy rozsądek, aby odróżnić, co jest oddawaniem czci Bogu, a co oddawaniem czci diabłu. Celem dzisiejszej wiadomości jest otwarcie twoich oczu na to, kto naprawdę zasługuje na uwielbienie i oddanie czci. Nie pozwól, aby szatan cię ani twoją rodzinę zmylił. Wywyższaj jedynie imię Pana. Jeśli jeszcze nie przyjąłeś Pana do swojego życia, skorzystaj z okazji, jaką Bóg ci teraz oferuje, abyś był chroniony i strzeżony przez Boga w ostatnich dniach. Zanim zakończę, posłuchaj fragmentu z Księgi Filipian, rozdział 2, werset 9. Dlatego Bóg wywyższył go do najwyższego stopnia i dał mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się wszelkie kolano, tych, którzy są w niebie, na ziemi i pod ziemią. I wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, na chwałę Boga Ojca. Amen.
Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, proszę, podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi i rodzeństwem. Jestem pewien, że Pan będzie używał Cię, aby dotrzeć do wielu osób. Czekam na Ciebie w następnym filmie.